Proszę Państwa, rzeźby można analizować, proszę Państwa, tak samo jak wiersze. Z daleka widać, proszę Państwa, cóż to jest za postać. No, wielce szlachetna jest to postać. Postać kobieca. Patrzcie na tą twarz umęczoną i szlachetną, i tą dłoń na sercu złożoną i na te palce, prawda? Złączony jest kciuk z palcem wskazującym i środkowym. Szata owinięta świadczy o skromności tej postaci, ale jedźmy w dół, co tam mamy na dole? Mamy dwie stopy. I pod drugą stopą jakaś głowa nieprzyjemna, skwaszona. To jest zło, proszę Państwa, to jest deptanie zła. Zło zdeptane jest takie skwaszone, niezadowolone, że zostało e, zdeptane. Ale cóż mamy z boku? Z boku, obok, widać, nie pod stopą, tylko w jakimś dystansie od tej stopy mamy dwie postaci, główki. Główki niby aniołków, czy jakichś innych postaci, cherubinków złączonych nosami yy, i ustami. Nie wiem, czy to jest pocałunek, czy to po prostu są głowy zrośnięte yy, tych rodzeństwa syjamskich, braci czy sióstr. Więc zobaczmy od dołu, jak to wygląda. Widać, że są to same główki, które, z których wyrastają już tylko piórka. Nie ma żadnych tych, no, tych rączek, ani innych tułowia i tak dalej. Popatrzmy, jak to wygląda pod gardla. Widać, że, że to świadczy o, o niewielkim wieku tych, tych postaci albo o tym, że są dosyć spasione. A od góry jak to wygląda? Od góry to wygląda tak. Jakby jedna szyja, proszę Państwa, albo po prostu jeden kawałek, jedne plecy, no. Tak więc taka oto fantazja tego twórcy była. Ta, te rzeczy, które ja opisałem, to są opisy, no nie? Każdą, każdy z tych opisów można jakoś tam interpretować. A co to znaczy? A dlaczego nosami? A dlaczego ustami? A czy pocałunek? To są wszystko pytania, prawda? Na które można sobie odpowiadać Czy na, na, można sobie dysku-, można z kimś dyskutować na ten temat. Tak więc to, co ja robię, to nie jest analiza oczywiście, to jest jedynie przyczynek do analizy. Wróćmy do tej twarzy szlachetnej, zobaczmy z boku, jaki profil. O jaki umęczony, prawda? O jaki umęczony profil. Oczy zamknięte, jakby spuszczone w dół, ale jednak zamknięte powieki. Nie widać oczu. Już ta postać nie chce patrzeć się, ale ta dłoń znaczy, że e, świadczy, że życzy dobrze, bo to jest dobra postać, dobra postać, szlachetna postać. O jaka szlachetna jest to postać. Oczywiście, jeszcze na koniec wrócimy do tej stopy. Stopa jakoś tam udekorowana, widać, że to nie jest bosa stopa, jakby w sandałach. Palce długie, trochę jak szpony. No i postać tego zła. Twarz zła. Ach, okropne zło, prawda? Walczymy z tym złem. Depczemy je, kurde. Ach, co za zło. Tak. Do widzenia Państwu.